Emilka, Lilka i magiczny atlas, tajemnice Łodzi. Emilka i Lilka już nie mogły doczekać się kolejnej wyprawy z magicznym atlasem. Po przygodach w Rzeszowie w ich głowach rodziły się pytania, jakie historie i miejsca odkryją tym razem? Gdy wieczorem usiadły na łóżku, atlas leżał otwarty na nowej stronie, a ich palce wskazały kolejne miasto pełne tajemnic – Łódź. Słyszałam, że Łódź to miasto artystów i przemysłowców. Powiedziała Lilka. Może dowiemy się, co łączy te dwa światy. Odpowiedziała Emilka. Atlas rozbłysnął jak zwykle, a dziewczynki poczuły znajome mrowienie. Kiedy otworzyły oczy, stały na szerokiej ulicy pełnej pięknych kamienic i neonowych szyldów. Na rogu ulicy stał chłopiec z kaszkietem na głowie i notesem w ręku. Hej, nazywam się Janek. Przywitał się serdecznie. Wyglądacie, jakbyście były tu po raz pierwszy. To prawda. Przybyłyśmy tu dzięki naszemu magicznemu atlasowi. Wyjaśniła Emilka. Co warto zobaczyć w Łodzi? Janek uśmiechnął się tajemniczo. Łódź jest pełna niespodzianek. Mogę wam pokazać miejsca, których nigdy nie zapomnicie. Zaczniemy od manufaktury. Dziewczynki i Janek dotarli do manufaktury, która robiła niesamowite wrażenie. Rozległy plac otoczony ceglanymi budynkami przypominał dawną fabrykę, ale teraz tętnił nowoczesnym życiem. Były tam sklepy, restauracje, fontanny i kolorowe światła, które wieczorem dodawały temu miejscu magii. To kiedyś była fabryka włókiennicza. Wyjaśnił Janek. Stworzył ją Izrael Poznański, jeden z najbogatszych przemysłowców Łodzi. Pracowały tu setki ludzi, a ich historię można dziś znaleźć w muzeach i w tych starych murach. Emilka otworzyła atlas, który rozbłysnął miękkim światłem. Na stronie pojawiła się wskazówka. Tam, gdzie wrzeciono przestało się kręcić, znajdziesz ślad ludzi, którzy tworzyli to miejsce. Rozwiązanie musi być w jednym z dawnych warsztatów. Powiedziała Lilka, spoglądając na Janka. Wydaje mi się, że wiem, gdzie możemy zacząć. Odpowiedział chłopiec i poprowadził dziewczynki do ceglanych budynków za głównym placem. Janek otworzył ciężkie, drewniane drzwi prowadzące do warsztatu, który wyglądał, jakby zatrzymał się w czasie. Na stołach leżały szpule z nićmi, a obok nich stały zabytkowe maszyny do szycia i warsztaty tkackie. To tutaj tkano tkaniny, które potem trafiały na rynki całej Europy. Wyjaśnił Janek. Ale mówi się, że jeden z mistrzów tkackich zostawił tu coś niezwykłego. Dziewczynki zaczęły się rozglądać, szukając wskazówki, która pomogłaby rozwiązać zagadkę z atlasu. Na jednej z maszyn Emilka zauważyła rzeźbioną, drewnianą szpulkę z wyrytym wzorem przypominającym mapę.
Kiedy spróbowała ją obrócić, maszyna zaczęła cicho klikać. Dziewczynki szybko zorientowały się, że to mechanizm, który trzeba uruchomić w odpowiedniej kolejności. Popatrzcie, na ścianie jest schemat. Zawołała Lilka, wskazując na rysunek przedstawiający maszynę z oznaczonymi dźwigniami i szpulkami. Wspólnie zaczęły poruszać dźwignie i obracać elementy maszyny zgodnie z rysunkiem. Po chwili usłyszały cichy trzask, a z bocznej szufladki wypadł mały klucz. Musimy znaleźć, do czego pasuje, powiedziała Emilka z ekscytacją. Dzieci podeszły do jednego z narożników warsztatu, gdzie znajdowała się stara, zamknięta skrzynia. Klucz pasował idealnie. Kiedy ją otworzyli, ich oczom ukazały się niezwykłe przedmioty. Ręcznie haftowane chusty, notatnik z rysunkami dawnych maszyn, listy pracowników fabryki oraz księga ze zdjęciami i historiami pierwszych pracowników fabryki. To wyjątkowy skarb. Nie złoto, ale historie ludzi, którzy tworzyli Łódź. Kiedy Emilka dotknęła księgi, atlas zaczął migotać, a nagle cały warsztat wypełnił się delikatnym światłem. Dziewczynki i Janek zobaczyli duchowe projekcje dawnych pracowników, tkaczy, szwaczek i inżynierów. Wszyscy wydawali się zadowoleni, pokazując dziewczynkom, jak pracowali i tworzyli. To magia pięknej historii, szepnęła Lilka. Dzięki atlasowi możemy zobaczyć, jak wyglądała praca w tej fabryce. Kiedy światła zniknęły, dziewczynki i Janek zamknęli skrzynię, pozostawiając ją w warsztacie. Wracając na główny plac, poczuły, że manufaktura jest nie tylko miejscem nowoczesnym, ale przede wszystkim przestrzenią, która kryje historię przeszłości. Teraz manufaktura wydaje mi się jeszcze piękniejsza, powiedziała Emilka. To miejsce, które łączy dawną Łódź z dzisiejszą, dodała Lilka. Janek uśmiechnął się. Tak właśnie wygląda magia tego miasta. Mam nadzieję, że wasze przygody będą równie wyjątkowe, co historie, które dziś odkryliśmy. Zadowolone i pełne wrażeń dziewczynki wiedziały, że to dopiero początek ich przygód w Łodzi. Po pełnej emocji przygodzie w manufakturze Janek zaproponował dziewczynkom spacer po głównej ulicy Łodzi, Piotrkowskiej. Był to wieczór, a ulica tętniła życiem. Zewsząd dochodziły odgłosy rozmów, śmiechu i muzyki. Piotrkowska w blasku latarni wyglądała jak magiczna scena pełna ruchu i kolorów. Ulica Piotrkowska to serce Łodzi, powiedział Janek. Znajdziecie tu piękne kamienice, rzeźby i historię miasta zapisaną w jej murach. Emilka otworzyła atlas, który rozbłysnął delikatnym światłem. Pojawiła się nowa wskazówka.
Przeszłość i przyszłość spotykają się tam, gdzie stoją cienie dawnych bohaterów. To brzmi tajemniczo, zauważyła Lilka. Może dotyczy tych rzeźb. Wskazała na pomniki ustawione wzdłuż ulicy. Janek pokiwał głową. To galeria Wielkich Łodzian. Są tu postacie, które miały ogromny wpływ na rozwój miasta. Chodźcie, pokażę wam coś niezwykłego. Zatrzymali się przy pomniku fortepianu, przy którym siedział Artur Rubinstein, słynny pianista. Janek opowiedział o jego życiu i znaczeniu dla kultury muzycznej Łodzi. Możecie usiąść obok niego. Zachęcił. Lilka usiadła na ławce przy fortepianie, a Emilka położyła dłoń na atlasie. Nagle usłyszały cichy dźwięk muzyki, jakby Rubinstein grał tylko dla nich. Piękna melodia wypełniła powietrze, a dziewczynki zamknęły oczy, czując, jak przenoszą się w czasie. To magia Piotrkowskiej, szepnął Janek. Każda rzeźba kryje wspomnienia. Idąc dalej, dotarli do jednej z pięknych, zdobionych kamienic. Były na niej witraże przedstawiające sceny z życia dawnych mieszkańców Łodzi. Emilka zauważyła coś dziwnego. Na jednym z witraży postacie wyglądały, jakby poruszały się w rytm melodii, którą usłyszały przy fortepianie. Spójrzcie, coś tu jest ukryte, powiedziała, wskazując na witraż. Janek znalazł drzwi wejściowe do kamienicy z witrażem, które były uchylone. Weszli do środka, a tam czekała ich kolejna niespodzianka. W holu kamienicy znajdowała się piękna mozaika na podłodze. Przyjrzawszy się jej uważnie, Lilka zauważyła, że jeden z fragmentów wygląda, jakby można było go przesunąć. Po kilku próbach udało się odkryć tajemne przejście prowadzące do małego pokoju. W środku znajdowały się stare fotografie, listy i książki, które opowiadały historię mieszkańców kamienicy szewca, który był mistrzem w swoim fachu. Krawcowej, która szyła suknie dla łódzkiej elity, i artysty malarza, który tworzył witraże zdobiące miasto. To jak kronika życia Piotrkowskiej, powiedział Janek, przeglądając fotografie. Ludzie, którzy tu żyli, tworzyli historię Łodzi. Wychodząc z kamienicy, dziewczynki czuły, że stały się częścią historii tego miejsca. Piotrkowska nie była już tylko ulicą. Była opowieścią o ludziach, którzy tworzyli Łódź. To miejsce jest jak piękna księga, powiedziała Lilka. Każda kamienica kryje nową historię. I każda z tych historii pokazuje, że Łódź to miasto ludzi z pasją, dodała Emilka. Janek uśmiechnął się. Tak, to właśnie magia Piotrkowskiej. Wystarczy otworzyć oczy, by ją dostrzec. Pełne nowych wrażeń, dziewczynki wiedziały, że Łódź jeszcze nieraz ich zaskoczy. Po spacerze po Piotrkowskiej i odkryciu tajemnic kamienicy, Janek zaproponował wizytę w Muzeum Kinematografii, mieszczącym się w zabytkowym pałacu Karola Scheiblera, jednego z najbogatszych przemysłowców Łodzi. Łódź to miasto filmu, powiedział, prowadząc dziewczynki w stronę pięknego budynku.
To tutaj powstawały najbardziej znane polskie filmy. A w tym muzeum znajdziemy nie tylko dawne kamery i scenografię, ale także pewną tajemnicę, o której mało kto wie. Gdy weszli do środka, dziewczynki zachwyciły się wystrojem wnętrza. Pałacowe sufity były zdobione wytwornymi ornamentami, a pokoje pełne były eksponatów związanych z historią kina. Spójrzcie na to! Zawołała Lilka, wskazując na starą kamerę. Była to jedna z pierwszych kamer używanych w polskim kinie. Emilka otworzyła atlas, który rozbłysnął jasnym światłem. Na stronie pojawiła się nowa wskazówka. Tam, gdzie światło i cień ożywiają wspomnienia, znajdziesz drzwi do historii zapomnianych. Musimy znaleźć miejsce, gdzie kiedyś kręcono filmy, stwierdziła Emilka. Janek zaprowadził ich do sali, w której znajdowała się ogromna, zabytkowa lampa filmowa. Obok niej stało kilka starych projektorów i fragmenty scenografii. Kiedy Lilka dotknęła jednej z dekoracji, nagle w całym pomieszczeniu zgasły światła. Stara lampa filmowa zapaliła się, rzucając ciepły, złocisty blask na ścianę. Na niej zaczęły pojawiać się obrazy, dawne sceny z życia filmowego w Łodzi. To niesamowite! Zawołała Emilka. Jakbyśmy oglądały fragmenty starych filmów, ale one dzieją się na żywo. Na ekranie widzieli reżyserów pracujących na planie, aktorów w kostiumach i techników ustawiających światła. W pewnym momencie kamera na ekranie zatrzymała się i skierowała swój obiektyw wprost na dziewczynki. Nagle na jednej ze ścian ukazały się drzwi, które wcześniej były zupełnie niewidoczne. Były lekko uchylone, a zza nich wydobywało się delikatne światło. To musi być to miejsce, powiedziała Lilka i razem z Jankiem oraz Emilką weszli do środka. Pokój za drzwiami był mały, ale niezwykły. Na półkach stały stare taśmy filmowe, fotografie i scenariusze. Na środku znajdował się projektor, który wyglądał, jakby był gotowy do użycia. Obok niego leżało pudło z napisem „Historie zapisane światłem”. Emilka wzięła jedną z taśm leżących w pudle i nałożyła ją na projektor. Gdy uruchomili urządzenie, na ścianie zaczęły wyświetlać się sceny z dawnej Łodzi, ulicy Piotrkowskiej, fabryk i manufaktury. Wśród tych obrazów pojawili się także ludzie, którzy żyli i pracowali w mieście. Były to prawdziwe wspomnienia, zapisane przez kamerę. Na końcu filmu pojawiła się wiadomość. Każda scena to fragment naszej historii. Pamiętajcie o tych, którzy tworzyli ten świat. To jak skarb, który pokazuje duszę miasta. Powiedziała Emilka z zachwytem. Gdy dziewczynki wyszły z tajemniczego pokoju, lampa filmowa zgasła, a wszystko wróciło do normy. Janek spojrzał na nie z uśmiechem. Teraz wiecie, dlaczego Łódź nazywana jest stolicą polskiego kina. To miejsce jest pełne magii, powiedziała Lilka. Jakby filmy były czymś więcej niż tylko obrazami. Bo są.
Dodała Emilka. To żywe wspomnienia. Zachwycone dziewczynki pożegnały się z Jankiem, wiedząc, że to nie koniec ich filmowych przygód. Muzeum Kinematografii stało się dla nich miejscem, które na zawsze zapamiętają jako bramę do świata dawnych opowieści. Zmęczone, ale szczęśliwe, dziewczynki pożegnały się z Jankiem. Dziękujemy za niezwykłą wycieczkę, powiedziała Emilka. Wracajcie, Łódź ma jeszcze wiele do zaoferowania. Uśmiechnął się Janek. Kiedy atlas rozbłysnął, Emilka i Lilka znalazły się z powrotem w swoim pokoju. Łódź to miasto pełne historii i magii, powiedziała Emilka. Zdecydowanie musimy tam wrócić, dodała Lilka. Atlas zamknął się, jakby czekał na kolejną podróż. A dziewczynki udały się na zasłużony odpoczynek w swoich łóżkach. Jeśli spodobała Ci się ta historia, obserwuj nasz kanał na YouTube oraz Spotify, gdzie będą pojawiać się nowe przygody ciekawskich świata sióstr. Hej!